Siemandero.
Siemandero, tu Klocki by Michael. No i w dzisiejszym odcinku nagramy tutaj dla was Lego Jurassic World, tak?
Tak.
Mamy tutaj komiks plus zadania, oczywiście mini figureczka, którą pokażemy na końcu.
Zadanie. Minifigurka.
Mamy tutaj e, e, Ra, e, Rainn Delacourt z Jurassic World. Więc tak, patrzymy co.
Tu ma dinozaura.
No, no, tu dinozaury, bo to jest Jurassic World Arka. Tu mamy zbuduj minifigurkę i przywró- przewróć stronę. Mamy jak złożyć figureczkę, tak.
No.
I co my tutaj jeszcze mamy? Patrzcie, oczywiście zadania, tu mamy komiks, tak. Sceny różne.
Tak, tu, który mm, <laughs> trzeba odgadnąć.
No, odgadnąć tutaj trzeba, tak?
Tak.
O, widzisz? O, tu mamy labirynt.
Tutaj labirynt.
Tu też mamy zagadki, tak, ale...
Zagadki.
No. Tu mamy start, też jakaś zagadka, tu do kolorowania, no.
Do kolorowania.
Widzisz, Ala?
Mhm.
Coś dla ciebie. <laughs> O, tu też mamy, patrzcie, możemy sobie narysować dinozaura, tak?
O! Tak. I ułożyć tak.
No. I ułożyć. Spójrz na obrazek, na którym znajduje się wszystkie postacie z portretów. Aha. I trzeba zaznaczać. Tutaj widzisz, jakie łamigłówki dla ciebie?
No.
No. Tutaj dalsza część e, komiksu.
Tutaj są czytanki.
No, czytanki. Co my dalej mamy? Dalsza część. O. No, tak jak z filmu, no.
O, fajne.
No, dinozaury, co?
Mhm. A ja za, ale ja za, za dinozaurami nie przepadam.
Oczywiście, Jurassic World, tak. Tu też. Nie przepadasz? O, widzisz, a ja jak byłem mały, bardzo lubiałem oglądać o dinozaurach, wiesz?
Ale dziewczyny nie lubią. Ale dziewczyny nie lubią. Co ja mam to
A, dziewczyny nie lubią, aha, no dobra. <laughs> No i tu mamy do pokolorowania też, zobaczcie.
Tak.
No. Tutaj mamy metę.
Jeden, dwa, jeden.
O, co Owen zobaczył przez lornetkę? O. <laughs>
Motyla?
Motyla, nie, nie, chyba nie motyla, raczej dinozaura, ala, wiesz?
Nie wiem.
No, tu znowu mamy start, meta, czyli takie, no, dużo takich właśnie fajnych łamigłóweczek troszkę jest, no.
Bo tam było...
Dalsza część komiksu, o, ryby łowią, widzisz?
Tata.
<laughs> No zobacz, ryby łowią, no.
Aha, super. I ja za rybami też nie przepadam.
O, połącz liniami te same dinozaury, a widzisz. I tutaj mamy też metę, tak, o.
Co my tu mamy? Tu mamy podobne, pewnie znajdź różnicę. Tak, na pewno. Tu znowu mamy do narysowania.
No.
Fajnie, nie?
No.
No. I tu mamy Books, znowu Lego Books. Co mamy tutaj? Zobaczcie.
No.
No i cena czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No, za minifigurkę oczywiście to jest cena akurat.
Tak. My to chyba mamy.
No, tutaj mamy z Harry'ego Pottera, ze Star Warsów, Ninjago, Lego City, Jurassic World, tak.
My prawie mamy wszystko.
Batman też patrzę, że jest.
My, my prawie mamy wszystko.
No, no dobra, prawie wszystko, no. Dobra, idziemy do minifigureczki wam pokazać. No.
No.
I mamy tutaj minifigureczkę.
Tutaj.
Tak. Sobie ją wysypiemy.
Halo, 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 wszyscy widzą?
O. Wszyscy widzą, tak.
No.
Okej. Co my tutaj mamy, tak?
Ale a czemu tutaj włosy są?
No są tu włosy.
Ale takie długie jak dziewczyna.
Dobra, zobacz.
To mnie zaśmieszyło akurat.
Rozśmieszyło?
Tak.
Dobrze, no to co? Złożymy sobie minifigureczkę, tak.
Ale on ładnie wygląda.
Nadruki. Nadruki prezentują się naprawdę fajnie. Zobaczcie, mamy nadruk na torsie, na nóżkach, tak. Tu mamy kieszonki, pas nawet widać. I dwie, patrzcie, różnica, jedna ręka inna, druga inna.
Ale to ładnie wygląda. Ej, tata.
Dłoń znaczy, z tyłu też jest na, nadruk.
Ładnie wygląda ta minifigurka.
No, superancko, nie?
Mhm.
<laughs> No i mamy oczywiście y, wyraz twarzy. Dinozaura ma na tym, na policzku.
No.
Tak, to jest dinozaur, czy to wąż? Wąż chyba, nie, no dinozaur pewnie. Tu mamy taki wyraz twarzy, tu mamy taki chytrzejszy.
Nie wąż! Czekaj, przybliż. Przybliż.
Wąż, no. Zobacz, widzisz?
Wąs.
No, wąż.
Ja myślałam na początku, że to dinozaur.
No, wygląda fajnie. No.
Ja tak myślałam na początku.
Tu mamy włosy.
Fajnie ona.
I co my tu mamy w zestawie? Oczywiście mamy broń. Tak, to pewnie o, tak o.
Ej, na gazetkę, na, na gazetce jest.
Czekaj, odwrotnie zrobimy, tak. O.
Tata.
I tutaj będzie zastrzyk dla dinozaurów robił, nie? <laughs> Więc mówię, mini figureczka, zobaczcie, prezentuje się naprawdę, naprawdę fajnie.
Ej. Nie widać, szkoda, że nie widać trochę tej brody.
Bro, no, brodę też ma, nie?
No ale szkoda, że trochę tam nie widać.
Zobaczcie. Naprawdę wygląda
No ładnie.
fajnie, no.
<laughs>
Super.
No.
No, jak mówię, jak za to cena minifigurka, oczywiście, no tak, kto je zbiera, kolekcjonuje, to mi się wydaje, że się przyda taka minifigureczka. A jak ktoś ma zestawy większe z Jurassic Worlda, nie, no to wiadomo, że na pewno się <laughs> na pewno się przyda.
A! Zostawcie słupki i lajki.
Więc tak, jak Ala mówi, zostawcie łapeczki w górę, dzwoneczek, byście wiedzieli o naszych no, następnych odcinkach, tak? Oczywiście subskrypcje. No i co, na razie nagrywamy minifigurki, bo mamy dużo tych jeszcze e, gazetek, komiksów i, ta, i magazynów, więc na razie nagrywamy sobie minifigureczki, a później zaczniemy nagrywać duże zestawy, bo mamy tych zestawów trochę, więc śledźcie nasz kanał, tak?
Subskrypcje. Lego. Od. Jeszcze Lego Friends.
O, Lego Friends, no.
Jeszcze.
Dobra, do zobaczenia, trzymajcie się jeszcze raz. Subskrypcja, dzwoneczek i łapeczka w górę.
Ta. Ta.
Dzięki i do zobaczenia.
Ta. Pa.